Miesiące pandemii i wprowadzonych z tego powodu obostrzeń ograniczyły dostęp do kultury. Kina, muzea czy ekspozycje – wszystko to było niedostępne dla zwiedzających. Czas poszukiwania kulturalnych doznań jedynie w literaturze czy internecie dobiegł jednak końca. Ci, którzy tęsknili za oglądaniem świata w krzywym zwierciadle sztuki, mogą już wrócić na szlak. Kierunek zwiedzania prowadzi na ulicę Kopernika w Radomiu.
To jest dwie wystawy, duże dwie, Pawła Nowaka, profesora z Akademii Sztuk Pięknych z Warszawy, Stan napięcia. Jest pierwszą wystawą Pawła Nowaka u nas prezentowana. I druga artysty, którego też pierwszy raz prezentujemy, chociaż gdzieś tam się przewijał w wystawach takich zbiorowych, to jest Zbigniew Libera, najnowsza antykoncepcja fotografii dokumentalnej. Jedna i druga też poruszają się gdzieś w tych właśnie meandrach fotografii.
Wystawa Pawła Nowaka to częściowo retrospektywa, która łączy jego poprzednie dzieła z tymi tegorocznymi, wcześniej niepublikowanymi obrazami. W portfolio artysty znajdują się przeróżne formy wyrazu.
Trochę elementów fotografii, trochę przestrzennych elementów, to co Paweł Nowak porusza, czyli kruche rzeczy typu szkło, typu drewno, ale oczywiście cały czas gdzieś tam w tej fotografii porusza się i te tematy są u niego dość mocno widoczne.
O ile Stan napięcia Pawła Nowaka zawiera jedynie elementy fotografii, to wystawa prac Zbigniewa Libery w całości poświęcona jest właśnie tej dziedzinie.
Zbigniew Libera bardzo mocno tu zaakcentował swoje zafascynowanie fotografią od 2009 roku. To jest jakby jego kierunek działania i pokazywanie tego jakby życia współczesnego, trochę jakby dającego do myślenia, czy zmuszający widza do myślenia.
Zbigniew Libera w swoich pracach dokonuje analizy i krytyki konwencji przyjętych w kulturze masowej czy tradycyjnym modelu wychowania. Artysta dostrzega i pokazuje widzom elementy świata, których sami nie jesteśmy w stanie dostrzec.
On to eksponuje, czasami przekłamując, robiąc pewne fotografie. Rozmawialiśmy tu z nim na otwarciu i powiedział, że ta duża fotografia, taka, która leży na podłodze u nas akurat, jest zrobiona chyba z paru tysięcy ujęć i daje to jakieś później jedno fenomenalne zdjęcie.
Wyjątkowe dla Mazowieckiego Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia są atrakcje, którymi widzowie mogą cieszyć się na świeżym powietrzu.
Mamy tak, mural, który praktycznie non-stop jest czynny, więc można spokojnie przyjść, wejść do kawiarni i z kawiarni można sobie oglądać mural. No jest ten drugi element, powiedzmy no stały, bo i w tamtym roku też było, strefa komfortu, gdzie pokazujemy i filmy, i są koncerty muzyki alternatywnej. Cieszy się to dość sporą popularnością. Wydaje mi się, że daje to większe poczucie bezpieczeństwa i komfortu, oglądając coś na zewnątrz, na świeżym powietrzu.
Jak każda instytucja kultury, elektrownia także była zamknięta z uwagi na pandemię. Obecnie centrum przestrzega wszelkich wytycznych, aby goście mogli bez zmartwień zwiedzać dostępne ekspozycje.
Każdy wchodzący no, jakby musi mieć maskę. Jeśli nie ma, no to jesteśmy w stanie zabezpieczyć. Mamy na recepcji maski, każdy może kupić, ale wchodząc musi każdy mieć maskę. No i dezynfekcja rąk przy wejściu. Też są miejsca wydzielone, czy to w kawiarni, stoliki oddzielone, pokazane, w którym miejscu można się poruszać. Nawet do kasy dochodząc też jest ta odległość, naklejone są pasy na podłodze i pokazane, że tylko tu można, trzeba poczekać, aż następna osoba dojdzie do kasy, kasa jest oddzielona szkłem. Także no, wszelkie możliwe zabezpieczenia Do pracowników, jak i dla osób przychodzących do elektrowni.
Wystawy Stan Napięcia i najnowsza antykoncepcja fotografii dokumentalnej będą otwarte dla zwiedzających do końca sierpnia. Następnie Mazowieckie Centrum Sztuki Współczesnej rozpocznie przygotowania do obchodów 15-lecia placówki. Czego możemy się spodziewać podczas jubileuszu? Bądźcie pewni, że dowiecie się tego, oglądając Zebrra TV.